Start your engine for a Sony Computer Entertainment Europe production. Fasten your seatbelts for another Naughty Dog creation.
Okej, witam wszystkich serdecznie przy mikrofonie Quigon dwanaście. I to moje pierwsze zagrajmy w Crash Team Racing. Gierka amerykańskiego studia Naughty Dog z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, o ile dobrze pamiętam. Oczywiście lecimy od razu w Adventure, bo co tu owijać w bawełnę. Co prawda jest intro, jednakowoż na włączenie go trzeba troszeczkę poczekać, a szkoda czasu. Bierzemy oczywiście pana Bandicoota. Tylko jeszcze... No masz. Eee, mam ustawione gałki na strasznie czułe i dlatego może nieraz troszeczkę, że tak się wyrażę, zarzucać <laughs> nimi. Save completed. Wczytywanie i będzie pierwsza mapka. Insanity Beach, plaża tak zwana. No i mamy. Oczywiście wyjdzie pan Aku Aku i cóż nam powiesz?
Welcome to the Adventure Arena. You can travel around this area and practice your driving skills.
No cześć.
The dots and stars on the map represent warp pads, which lead to races. When they flash, it signifies they are open to play. To access a racetrack, drive onto a warp pad that has an active warp vortex, and it will take you to the track start line. Finish a track in first place to win a trophy. As you collect more trophies, other tracks will turn on and open to you. Good luck, and drive fast.
No dziękujemy panu Aku Aku. I co dużo mówić. Parę pierwszych mapek. Ja się odblokowałem tylko dwie. Crash Cove oraz Tubes, o ile dobrze pamiętam. Tak. Cóż, cała gierka opiera się głównie na ściganiu, zdobywaniu w pierwszej fazie pucharów. Później dochodzą do tego relikty za tak zwane time trial, czyli próbę czasową, oraz C T R tokens za yy, wygranie wyścigu i zebranie w nim y, trzech literek C T R, prawda? Mamy również mapki na fioletowe, Skull Rock, znaczy Skull Rock to jest akurat na, na tej mapce.
W nich chodzi o zbieranie kryształków z poprzednich części Crasha. Na czas. Ich jest tam bodajże dwadzieścia na każdej mapie. Mamy trzy minuty? Zresztą to też zależy od mapki.
You must have two boss keys to open this door. You can race a boss after beating all four tracks in an area.
Dobra, tam powiedział, że potrzebujemy dwóch kluczy po pokonaniu bossa, żeby prze... żeby... No masz.
To access this track, you control.
Tak, tak, wiemy. Tak, powiedziano, że potrzebujemy tam dwóch kluczy do, po pokonaniu bossów, żeby wjechać tutaj. Tu jest Glacial Park, czyli taki świat zimowy. Tu z kolei mam mapkę Mystery Caves, do której żeby wjechać potrzebujemy jednego pucharu, który zaraz sobie zdobędziemy. Tu mamy właśnie planszę z pierwszym bossem, to jest Ripperoo. Ci, którzy grali w Crasha jedynkę i bądź dwójkę, mogą, może być im znana ta postać, może być im znana ta postać. Jest pierwszym bossem zarówno... nie. Jest pierwszym bossem w jedynce i bodajże drugim w, w jed... nie, wróć. Pierwszym w dwójce, drugim w jedynce. Teraz dobrze powiedziałem. Dobra, no to co? Może weźmiemy sobie pierwszy wyścig. Crash Cove. No matko. <laughs> No tak, ja to mam cela. Ekran wczytywania. Oczywiście na początku zawsze startujemy w ostatniej pozycji. trzy, dwa, jeden. O, proszę, start mi się nawet udał. Niesamowite. Szok. Co dostaniemy na początku? Dynamit. To żadna rewelacja, szczerze mówiąc. Chociaż przy dobrym użyciu potrafi naprawdę... O, potrafi naprawdę napsuć krwi przeciwnikom. Co następny? No i znowu dynamit. Znowu? Hm. Hat-trick dynamitowy. Au, au, ktoś tam dostał. Bym się, <laughs> bym się śmiał, jakbym znowu dostał dynamit. To stosun- wyścigi są stosunkowo łatwe, no i też się opiera... O! Klasyczne kolorowe wyścigi z tamtych czasów. Trasy, wyskocznie, przyspieszenia, tak zwane boost pady, oczywiście. Dużo bonusów na trasie, ulepszenia, bronie, pułapki. A, jak zbierzemy dziesięć owoców Wampa, wtedy bronie zostają ulepszone. Przykład, wcześniej miałem buteleczkę zieloną, teraz mam buteleczkę czerwoną. Zielona powoduje zwykły wybuch. A, o, już mam ostatnie okrążenie. Z kolei czerwona spowalnia, yy, spowalnia, co chciałem powiedzieć, yy, samochód, który się w nią wbije. No i znowu nie wyszło, no. Tam można wskoczyć, to jest mały skrót.
Na planszy. Jest tu więcej takich rzeczy. Ludzie, którzy grali w poprzedniej w odsłonie Crasha jeden trzy, na pewnie, pewnie wiedzą, że Naughty Dog, ludzie z Naughty, z Naughty Doga naprawdę lubią stawiać takie różne sekrety, bonusy i tak dalej. No, no i pierwszy puchar za nami. Pierwszy wyścig, znaczy. Pierwszy puchar teraz dostaniemy. Podium. Klasyczny taniec Crasha.
Congratulations.
You win a trophy. Tak jest. No i teraz oczywiście wychodzi pan Uka Uka, żeby nam coś powiedzieć.
The more Wumpa Fruit you collect, the faster your cart will go. If you collect and hold ten Wumpa Fruit,
No właśnie powiedział to, co powiedziałem wcześniej, że im więcej owoców Wampa mamy, tym nasz samochodzik jest szybszy, tym bronie są bardziej efektywne i tak dalej, i tak dalej.
this is the load save screen.
Tak, a to... Tak, a to jest ekranik, za pomocą którego zapisujemy grę. Ok, save completed. Exit, no dwa procent, no oczywiście, no ale... Czego się spodziewasz po pierwszym wyścigu? Pojedziemy sobie teraz do Mystery Caves, to jest odrobinkę dłuższa plansza. Ale krótkie plansze są za łatwe, nie lubię krótkich plansz tutaj. W stylu właśnie Crash Cove czy YouTube, one są bardzo króciutkie. Późniejsze plansze w stylu Hot Air Skyway albo Oxide Station, one są bardzo fajne. Właśnie długie, długie, trudne i one sprawiają jakieś wyzwanie. No, tym razem slajd mi nie wyszedł, no ale trudno. I tu są takie żółwie, które nas wyrzucają i automatycznie po uderzeniu w ziemię samochodzik dostaje przyspieszenie. Znaczy przyspiesza. O. O, właśnie o tym mówię. Hi, hi, hi. Haha. Niektóre postacie mówią, niektóre tam wydają jakieś okrzyki, Crash tylko się śmieje albo właśnie się drze. O, oj. To był celownik, byśmy mieli dostać rakietą. Ale na szczęście rakieta zatrzymała się na wcześniejszym, bo tutaj rakiety mają tę wadę, choć czasami to jest zaletą, że nie przelatują nad... Yy, Boże, co chciałem powiedzieć, że nie przelatują nad skoczniami. Też też zależy, który poziom. Tutaj na przykład nie. No, nie wyszło.
Buteleczka. Tygrysek, siomi z drogi. Kolejna skrzynka, no. Uciekaj. Hi, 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 dokładnie. Bo jestem alchemikiem, wyrzucam wszędzie buteleczki. Bo nie. <laughs> W pierwszy, na pierwszym wyścigu, oj, troszkę klatki spadają. Nie wiem czego, będę musiał potem to sprawdzić. No, już ostatnie okrążenie. Mimo dłuższej planszy i tak nie stanowi ona zbyt dużego wyzwania. Za pierwszym razem, kiedy człowiek w to grał, było jeszcze, ojeju, parę lat temu. Jeszcze nie znałem takiego pojęcia jak liceum. <laughs> Wtedy to, to mogło stanowić jakieś wyzwanie. Teraz to głównie... Ojeju. Lekko przycięło. Będę musiał potem zredukować, pobawić się ustawieniami. No. Drugi wyścig ukończony na pierwszej pozycji. Ja się napiję w międzyczasie. Kolejna wizyta na podium. Druga właściwie. Nie ma tak umieć liczyć. Crash bounsuje.
Congratulations, you won.
You win a trophy. Wow, już drugi. No, znowu on.
When you get a T N T crate on your head,
Tak, tak. Kiedy wpadniemy na T N T, możemy skakać w ten sposób i w końcu je z siebie zrzucimy. To nam właśnie powiedział. Save'ik kolejny. I jedziemy do trzeciej planszy. Pod nazwą Root Tubes, jak już wcześniej powiedziałem.
Po pomoście. Po pomoście, bo lubimy jeździć po pomoście. <laughs> Dobra, to było nieśmieszne, no ale cóż. Trophy Race. Rooftops. Rooftops właściwie. No, znowu start nie wyszedł. Zobacz, Misiek się wsuwa na prowadzenie, co ciekawe, on jest najwo... Y, Misiek i Tygrysek mają <laughs> najwolniejsze pojazdy w całej grze, według statystyk, które widzimy przy wyborze postaci na początku. O! No, skrzyneczka, co na początek? O, znowu butelki. <laughs> Ojeju, co to było? Jakiś błąd graficzny. No cóż, najważniejsze, żeby gra chodziła w miarę płynnie. No, za późno, znaczy za wcześnie wypuściłem tą kulkę, no. Koko. O, bulbaga. <laughs> O, no to już nie musimy ją nie umartwić. No i znowu finałowe okrążenie. To naprawdę te krótkie mapy są bardzo łatwe. No, znowu buteleczka. <laughs> Nie stanowi większego wyzwania, jak już wcześniej mówiłem. Nawet nie pamiętam, czy pierwszy, pierwszego bossa tutaj nie przyszedłem za pierwszym razem. Za pierwszym podejściem, nie wiem. Pierwsza mapka w ogóle jest ła- bardzo łatwa. Znaczy w kontekście mapy, po której jeździmy i w której wjeżdżamy. To koncepcja wcześniejszych warp roomów, prawda? Okej, przerwa, mam telefon. Okej, jestem z powrotem. Zapomniałem wyciszyć telefon. Okej. No, zdobyliśmy kolejny puchar. Jedziemy zapisać grę. W ogóle świetny, świetny soundtrack we wszystkich Crashach. Znaczy może nie we wszystkich, ale w większości, w większości części gier z serii Crasha. Przynajmniej z tych pierwszych jest naprawdę świetna ścieżka dźwiękowa.
Melodyjki są klimatyczne, bardzo, bardzo fajne, wpadają w ucho. Tum, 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 tum. Chociaż mi się wydaje, że gdybym miał wybierać najlepszą z najlepszych, to myślę, że wybrałbym część trzecią albo drugą. Dobra, i tutaj już na obecną chwilę ostatni puchar. Sever Speedway. No okej, jedziemy. No znowu mi start nie wyszedł, no ale trudno. Tu jest świetny efekt echa. Z-, świetnie zrobiony. Tak samo też jest skrót, tyle tylko, że skoczenie na niego jest... O, tutaj trzeba mieć maskę i jednocześnie przyspieszenie. Także to nie jest, nie jest łatwe wskoczenie tam. Szczerze przyznam, że nigdy mi się to nie udało. O, o. Walnęła w ścianę. <laughs> Do unikania rakiet oczywiście najlepsze, najlep-, najlepiej mieć maskę, ochronę maski, no ale nie zawsze to wychodzi. Dobrze jest też mieć... Alternatywą do tego jest właśnie T N T albo buteleczki. Po postawieniu czegoś takiego tuż za sobą rakieta w nie walnie i my automatycznie jesteśmy bezpieczni. Teraz gdyby leciała na mnie rakieta, postawiłbym to i trafiałbym w nitro. O. Fizyka w tej grze nie jest specjalnie rozwinięta, dlatego <laughs> bywają sytuacje, że pułapki statyczne, takie jak dynamity czy właśnie buteleczki, zawisają w powietrzu. Choć buteleczki rzadziej. Tylko ja dzisiaj spróbuję stąd teraz skoczyć. O, nie wyszło. Trudno. Zrobiłem taką przewagę, że mogę spróbować jeszcze raz, ale szkoda mi czasu. O!
Lepiej nie mieć teraz apetytu na owoce, bo można przegryźć nitro. O, tak jak mówiłem, buteleczki mają znacznie mniejszą szansę na to, że utrzymają się w powietrzu. Znaczy tamtym akurat uderzyłem o ścianę, no ale... <laughs> Bywały sytuacje, nie pamiętam, czy to był, bo dlatego, że miałem niedopracowaną wersję wcześniej, że potrafiły zatrzymywać się na ścianach i tam po prostu zawisały. Kolejny pucharek. O, i tu mamy bossa pierwszego. Ripperoo. No, ale to już najpierw trzeba zapisać. A bossa załatwimy już może w następnym odcinku. Zagrajmy w Crash Team Racing. Także żegnam się, cześć.